Cześć, trzecie zadanie z równań nierówności. Tym razem mamy troszkę wzoru skróconego mnożenia, e, nawet pierwiastki się gdzieś tu pojawiły, tak? I ogólnie rzecz biorąc zastosować wzór skróconego mnożenia i redukcja wyrazów podobnych i wyliczenie x. No to zaczynajmy. Pierwsza linijka jest oczywiście przepisana i teraz tak. Tu jest wzór skróconego mnożenia a, e, tu jest wzór skróconego mnożenia a minus b, a plus b, czyli mamy tak. Pierwsze do kwadratu minus drugie do kwadratu, tak? Bo a minus b razy a plus b to jest a kwadrat minus b kwadrat, więc pierwiastek z dwa x do kwadratu to jest po prostu dwa x minus b kwadrat, czyli minus jeden do kwadratu. Odejmujemy czwórkę, dwa x plus jeden do kwadratu to jest cztery x kwadrat plus cztery x plus jeden, a trzy x minus dwa do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia to jest dziewięć x kwadrat, tak? Bo to jest pierwsza liczba do kwadratu, minus dwa a b, czyli minus dwa razy trzy x razy dwa, czyli minus dwanaście x, i plus b do kwadratu, czyli plus czwóreczka, równa się pięć x kwadrat. Teraz pozbywamy się nawiasów. Jeżeli przed nawiasem nic nie stoi, to oczywiście nawias znika, dlatego jest to przepisane. Jak przed nawiasem jest minus, to zmieniamy znaki na przeciwne, więc jest minus cztery x kwadrat minus cztery x minus jeden. I przed nawiasem stoi plus, więc po prostu nawias znika, zostało to przepisane, a pięć x kwadrat przeniosłem sobie na lewą stronę. I teraz mamy redukcję wyrazów podobnych. Minus cztery x kwadrat plus dziewięć x kwadrat to jest oczywiście pięć x kwadrat, minus pięć x kwadrat to jest zero, więc x kwadrat się skracają. Teraz czwóreczki. dwa x kwadrat minus cztery x kwadrat to jest minus dwa x kwadrat, minus dwanaście x, so, wróć, dwa x kwadrat minus cztery x to dwa x minus cztery x to jest minus dwa x, minus dwanaście x to jest minus czternaście x, a minus jeden minus jeden to jest minus dwa, plus cztery to jest oczywiście dwa. Dwójkę przenosimy na drugą, więc pojawia się tu minus dwa i dzielimy przez minus czternaście, więc x wyszedł i jedna siódma. Bardzo ważna rzecz, której tutaj nie ma uwzględnionej. E, tutaj jest x pod pierwiastkiem, zgadza się, więc z racji tego, że wyrażenie pod pierwiastkiem nie może być ujemne, to tutaj trzeba sobie jeszcze wcześniej napisać dziedzinę, że dwa x jest większe równe od zera. Tak, bo a skoro dwa x jest większe równe od zera, to x jest też większe równe od zera, czyli jest, musi być tutaj dodatni. Tak, bo nie ma pierwiastków z liczb ujemnych. Więc gdyby nam tu wyszło rozwiązanie ujemne, to musielibyśmy je odrzucić i napisać brak rozwiązań, ale z racji tego, że wyszło dodatnie, no to to jest nasze rozwiązanie. I tyle. Jakieś pytania to oczywiście śmiało w komentarzach możesz pisać, a póki co dzięki wielkie za uwagę i czwarte zadanie przed nami.